A już się bałem, że tego po prostu tyle mam tych jajek, że już po prostu nie wyjdą. No a popatrzcie, jeszcze by tak z 2-3 paczki weszły. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale, z tej strony Ahrelek. Dzisiejszy filmik będzie dotyczył przepiórek, ale może nie stricte tych, które znajdują się tutaj za mną, tylko będziemy rozmawiać o małych przepiórkach i oczywiście o jajkach, ponieważ inkubator kolejny raz został uruchomiony. Pewne przepiórki już biegają po odchowalniku, pewne przepiórki będą się za kilka dni kluły. No i oczywiście wczoraj byłem na Pszczynie i przywiozłem, no powiem Wam, dość dużo jajek, tak więc będzie się działo, będziemy opowiadać jak, co, gdzie i kiedy inkubować. Ale teraz oczywiście zapraszam Was jeszcze do zasubskrybowania mojego kanału, żeby być cały czas na bieżąco i zaczynajmy. No więc tak, kolejny raz znajdujemy się w piwnicy, tu gdzie właśnie znajduje się na stole inkubator. Byłem teraz, tak jak właśnie Wam mówiłem, na Pszczynie i przywiozłem jajka przepiórki chińskiej do inkubacji, ponieważ swoje jajka od przepiórki japońskiej mam, ponieważ bardzo teraz się dużo niosą i jajka mam właśnie wyinkubowane już coś, zaraz tam pójdziemy, coś jest w inkubatorze. No a niestety przepiórki chińskiej nie mam, tak więc musiałem je kupić. Kupionych zostało 7 paczuch, tak więc trochę tego jest. Myślę, że się to wszystko tutaj zmieści. Jak możecie zauważyć, z tyłu za inkubatorem w tle są ogórki, ale jak wiadomo, sezon jest. I tak, tutaj mamy jajka, które za 4 dni, czyli jeszcze jedno obracanie mi zostało, powinny się zacząć lęgnąć. Nie będę się tutaj rozdrabniać, ponieważ osobny film o przygotowaniu jajek przed inkubacją i samym zajmowaniem się jajkami podczas inkubacji jest na moim kanale, tak więc wystarczy po prostu tylko poszukać. Ale przypomnę tylko, tutaj właśnie przepiórka japońska inkubujemy 18 dni, obracamy ją 15 dni. W 3 ostatnie dni po prostu jej nie obracamy jajek, ponieważ pisklaczek w środku się musi po prostu odpowiednio ułożyć, żeby było mu jak najwygodniej wyjść z jajka. To samo robimy u przepiórki chińskiej, tylko że u przepiórek chińskich inkubacja trwa 17 dni, czyli w 14 dniu przestajemy odwracać. Przez ten pierwszy etap, czyli po prostu jak obracamy jajka, wilgotność w inkubatorze powinna być w granicach 55 stopni, czyli tak to jest w tym moim inkubatorze. Jeżeli możecie zauważyć, są dwa kanaliki pod spodem na wodę i jeżeli będziemy uzupełniać ten jeden, to powinna odpowiednia wilgotność być. Drugi etap inkubowania to jest około 65-70% wilgotności w inkubatorze, czyli powinna to być odpowiednia wilgotność zapewniona, gdy będziemy mieli napełnione obydwa kanaliki lub gdy będziemy inkubować po prostu kaczki. To wtedy też uzupełniamy obydwa kanaliki. Ale jak wiadomo, u mnie to jeszcze nie nastąpiło, tak więc na razie się tym nie interesujemy.
No i teraz bierzemy, zajmujemy się tu tymi oto jajkami. Jajka są pakowane po 18 sztuk, czyli tak w normalnych paczkach. Czyli biorąc pod uwagę, że jest tych 7 paczek, jajek jest bardzo dużo. Jajeczka są, jak możecie zauważyć, prawie o połowę mniejsze niż jajka przepiórki japońskiej. Tak więc będzie co z tym robić, a przede wszystkim tutaj ręczne robótki przy temu dość długo zawsze trwają. Jajka musimy mniej więcej troszkę przetrzeć, można powiedzieć, o tutaj widzę, że niektóre jajeczka mają takie pozostałości odchodów, ale dużo jajek jest po prostu czystych. Musimy sprawdzić także, czy nie jest czasem gdzieś pęknięte, ale wydaje mi się, że nie będzie. Tutaj bierzemy później, musimy oczywiście przejrzeć wszystkie jajka, zanim je będziemy wkładać do inkubatora, ponieważ nie chcemy potem całego inkubatora po prostu ewakuować, a zajmie nam to po prostu chwileczkę. Wiadomo, później będziemy prześwietlać, ale najpierw zajmiemy się tym, żeby te jajka powkładać. Wartościowość, można <laughs> powiedzieć, jajek i późniejszych lęgów zależy także, z jakiego źródła mamy te jajka. Ja już wam kiedyś mówiłem, ale przypomnę tutaj, ja zawsze teraz już od jakiegoś czasu biorę z jednego pewnego źródła. Tutaj od pana Szczepana Temel. Macie tutaj też numer 504 989 060. Powiem wam tak, jajka już biorę od 2-3 lat od właśnie tego pana i zawsze jest to sprawdzone, zawsze jest to po prostu sprawdzone miejsce, sprawdzony hodowca, ponieważ bardzo dużo jajek się właśnie z tego wylęga i nie ma problemów tak by, że nie są te jajka po prostu, można powiedzieć, że nie ma dużo z nimi roboty, bo czasami gdy kupimy, to są naprawdę te jajka w takim stanie, że czasami nie wiadomo, czy je wkładać do inkubatora, czy lepiej nie, bo nic z tego nie będzie. A tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Ja akurat się tutaj zazwyczaj umawiam na Pszczynie, ponieważ też jest ten pan i sprzedaje tam. Tak więc bez problemu można się tam czy właśnie umówić, czy po prostu jechać. Zawsze tam chyba jakieś jajka są. Tak więc zanim jeszcze zabierzemy się do przygotowania jajek, zobaczymy tutaj. Aktualnie w inkubatorze znajdują się jeszcze jajka, tak jak właśnie mówiłem. Jest ich tutaj chyba 49, jeżeli dobrze pamiętam, jeżeli dobrze policzyłem. One się będą właśnie za jakiś czas kluły, za te 4 dni, tak więc je tu zostawiamy w spokoju. Dołożymy tylko te od przepiórki chińskiej, a no miejsca jest dość trochę. Tak więc miejsca jest, będzie gdzieś dołożyć. Idziemy tylko jeszcze zobaczyć teraz do odchowalnika. Jak widzicie, tutaj już przepióraski biegają, ponieważ one już mają około tygodnia. Jest ich tutaj 35 sztuk. Na początek stwierdziłem, że tak na spokojnie będę wkładać do inkubatora.
Wszystkie przepiórki japońskie, które są inkubowane, które są tutaj właśnie w tym odchowalniku i które prawdopodobnie jeszcze będę wkładać, ponieważ nastawiam się na to, że teraz inkubator dość trochę pójdzie i po prostu jak długo pójdzie, tak będę cały czas wkładał jajka, żeby jak najwięcej naplągnąć po prostu młodych. Wszystkie te przepiórki będą do sprzedania, tak więc jeżeli ktoś chciałby się właśnie tutaj później skontaktować, to zapraszam także. Myślę, że coś po prostu z tego będzie, ponieważ ja akurat statko japońskich mam. Chińskie wszystkie zostaną dla mnie, ponieważ na aktualny stan nie mam ani jednej. Tak więc to wszystko będzie dla mnie, ale japońska będzie tutaj coś można kupić. Jak widzicie, woda jest tutaj w pojdełku. Jedzonko już z tej właśnie pokrywki zostało tutaj. Zrezygnowałem z pokrywki, ponieważ przepiórki już są dosyć duże. I dajemy tutaj właśnie do tego karmnika, który został zamontowany, zrobiony specjalnie właśnie w tym odchowalniku. Ponieważ tutaj mam zrobiony taki pojemnik na to jedzonko, ale ze względu na to, że te przepiórki są jeszcze małe, to z niego nie korzystam. Jak na razie nasypujemy tutaj od środka. Mam kupioną karmę. Jest to zwykła karma jedynka dla kurcząt. Ona dość długo może być stosowana, nawet do 8 tygodnia, ale to jest dla kurcząt. A jak wiemy, przepiórka po 8 tygodniach to już może się nieść, tak więc jej to robimy troszkę szybciej. Do 4 tygodnia stosujemy jedynkę, później do 8 dwójkę, no a później możemy już dawać zwykłą karmę. Przepiórek, nie wiem czy mówiłem, czy nie, bo już się troszkę <laughs> zapominam, w tym wszystkim plączę. Przepiórek tutaj jest 35. Wszystkie te, co się wykluły, to przeżyły, żadna tutaj nie padła. Kilka tam nie zdołało wyjść z jajek, no ale to się zawsze może zdarzyć przy jakichś troszkę słabszych osobnikach. Tak więc tutaj mamy 35, tam jest około 50 jajek w inkubatorze. Zobaczymy, ile z tego będzie. Później chińska, a później, tak jak jeszcze mówiłem, znowu będziemy wkładać japonkę do inkubatora. A teraz już wracamy właśnie do jajek chińskich. No i tak, ja już mam jajka gotowe do wkładania do inkubatora. Wszystkie jajka zostały przejrzane, troszkę przemyte, jeżeli była taka potrzeba, jak wam właśnie mówiłem, jeżeli mamy na jajkach jakieś nieczystości, to troszkę możemy zwilżoną szmatką po prostu przetrzeć te jajka. Nigdy nie moczymy ich na tyle, żeby po prostu jajka były mokre, ponieważ wtedy zatykamy te kanaliki powietrzne w skorupce, którymi właśnie te małe pisklaki, które będą w jajku, będą oddychać. Tak więc nie chcemy im zrobić krzywdy.
Z wszystkich tych właśnie 7 paczek, które mam, 3 jajka tylko muszę niestety, znaczy 3 jajka, jedno jajko będę musiał wyrzucić, ponieważ podczas obcierania <laughs> już tak próbowałem delikatnie właśnie to robić, ale musiało być pęknięte i niestety wszedł mi palec do <laughs> tego jajka, można powiedzieć, wgniotłem go bardzo i takiego jajka już niestety nie możemy dać. Warto jest przejrzeć ogólnie wszystkie jajka, żeby po prostu nie dawać do inkubatora pękniętych jajek. To tutaj się w szczególności dotyczy jajek kurzych, ponieważ one, jeżeli jajko już jest pęknięte, to ono jest tak dość, dość dobrze pęknięte, chyba że jest to taka lekka ryska. Ale mam tutaj także dwa jajka od tych właśnie przepiórek. O tutaj, widzicie? Jest takie lekkie dziobnięcie prawdopodobnie, takie w głębinie jedno i drugie jajka, dwa jajka takie właśnie mam. Chwilka, bo tego nawet z tych pudełek nie idzie wyciągnąć. Tutaj jeszcze gdzieś też jest. Tylko teraz tego mogę na szybko. Tutaj jest. Widzicie, tutaj też jest takie lekkie, można powiedzieć, dziobnięcie. I takich jajek można je wyrzucić. Ja zazwyczaj to robiłem. Ale troszkę poszperałem po internecie i okazało się, że jeżeli nie mamy tak jakby uszkodzonej tej błony pergaminowej, to wtedy jest możliwość, że przepiórka się wykluje. Będzie rozwijać i się wykluje, tak więc zobaczymy. Ale jajka dajemy gdzieś obok, żeby mieć szczególny wgląd na nie, żeby po prostu w razie czego, jeżeli by się coś z nimi działo, wyrzucamy je. Jeżeli będziemy je po prostu prześwietlać i okaże się, że jest tam pisklaczek, no to bardzo dobrze, cieszymy się, ponieważ nie zmarnowaliśmy dwóch jajek, ale mamy je gdzieś tam po prostu na boku, które możemy po prostu częściej prześwietlać, czy te przepiórki na pewno się rozwijają, czy się coś z nimi nie dzieje. Ponieważ jest to troszkę niebezpieczne, takie pęknięte jajko może nam się po prostu w swobodny sposób zepsuć i eksplodować nawet w inkubatorze, co może spowodować to, że cały inkubator pójdzie po prostu do wyrzucenia. Chodzi mi tutaj o jajka, ponieważ inkubator jeszcze dalibyśmy radę jakoś wyczyścić, odkazić, ale niestety jajka, które zostaną ubrudzone taką substancją w tym zepsutym jajku, niestety prawdopodobnie zostaną po prostu, no nie będą się nadawały do dalszej inkubacji, ponieważ nic się z nich nie wykluje. Tak więc przeważnie jajka po prostu zawsze wyrzucałem, ale gdy właśnie poczytałem troszeczkę o tej błonie pergaminowej, stwierdziłem, że no spróbujemy, zobaczymy. Jeżeli jest to takie drobne draśnięcie, no to po prostu weźmiemy i będziemy monitorować te jajka. No i tak, jak mamy już wszystkie jajka włożone, popatrzcie, jak nawet taki wzorek mi się <laughs> udało ułożyć, to no to co, to teraz czekamy 17 dni, 14 dni obracamy, 2 razy dziennie, najlepiej rano i wieczorem, mniej więcej, nie wiem o której tam umicie, na przykład ustalić sobie, że Codziennie rano i wieczorem o 8 obracamy jajka o 90 stopni, czyli po prostu o ćwiartkę. Także po prostu co drugi dzień jajka znajdują się w tym samym miejscu. Też już to na którym właśnie tym filmiku z przygotowania jajek do inkubacji. Były tam dwa poradniki rozdzielone na dwie części właśnie na przygotowanie jajek do inkubacji oraz sama inkubacja. Można to robić za pomocą właśnie ołówka, żeby po prostu, najlepiej to jest dla początkujących, wtedy wiemy, że dla pewności, że wszystkie jajka zostały zaznaczone. Wtedy po prostu na trzech stronach robimy sobie minusiki, a na jednej plus. I po prostu co drugi dzień wszystkie jajka powinny być na plusie. Dodatkowo, jak widzicie, dokładam tutaj 4 jajka. To są jajka z dzisiaj, wolne jajka, <laughs> można powiedzieć, tak więc stwierdziłem, że sobie po prostu dołożę. Jeżeli już dzisiaj wkładam 3 jajka od Silki, nie, jedno jajko od Silki i 3 od kochinków, reszta było właśnie zamówionych. Tak więc dzisiaj, ponieważ jeszcze tam nie mam nic zamówione, dokładam. Myślałem jeszcze najpierw, że dołożę tutaj od Chinki, znaczy od japońskiej przepiórki, ale poczekam, jak za 4 dni ta się ma wykluć, to wtedy znowu dołożymy. Z tego możliwe, że coś odpadnie, gdy będziemy pierwszy raz prześwietlać, jeżeli będą jakieś puste. Ale mam nadzieję, że nie będę musiał dokładać jak dużo tej japonki, że po prostu chińskiej dużo będzie. No i w tym filmiku to by było na tyle, ponieważ chciałbym to teraz właśnie częściej dodawać filmiki, tak więc myślę, że to teraz mi się środa uda dodać, poskładać go i dodać, tak więc rozdzielam to. A na niedzielę myślę, że dodamy właśnie z wyklucia się tamtych przepiórek, ile się dało. No i oczywiście będzie także prześwietlanie przepiórki chińskiej. Ile z tego będzie, zobaczymy. Zapraszam Was wszystkich do oglądania moich innych filmików. Oczywiście możecie się ze mną skontaktować za pomocą mojej stronki na Facebooku, Instagrama. Ja się dzisiaj z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.